Eurowizja dwa tysiące dwadzieścia pięć. Teo Tomczuk z kartą uczestnictwa od T V P. Znamy kulisy decyzji. Teo Tomczuk został ogłoszony jedenastym uczestnikiem tegorocznych preselekcji do Eurowizji. Na niecałe dwa tygodnie przed zaplanowanym na czternastego lutego finałem T V P poinformowała o przyznaniu mu karty uczestnictwa. Tylko w podcaście Studio dziewięćdziesiąt sześć zero polsko-norweski piosenkarz zdradza, jak do tego doszło. Musiałem się zrzec obywatelstwa, wyjaśnia. Eurowizja dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jest jedenasty uczestnik preselekcji. Telewizja Polska na niespełna dwa tygodnie przed preselekcjami do Eurowizji poinformowała o przyznaniu karty uczestnictwa, potocznie zwanej dziką kartą, Teo Tomczukowi z utworem Immortal. Tym samym w stawce tegorocznych eliminacji znajdzie się nie dziesięcioro, a jedenaścioro wykonawców. Teo dołączył do ogłoszonych już wcześniej kandydatów, którymi są Janusz Radek, In Cosmic Mist, Kuba Szmajkowski, Pray, Marien, Can't Hide, Daria Marx, Let It Burn, Justyna Steczkowska, Gaja, Dominik Dudek, Hold the Light, Sonia Maselik, Rumor, Tyński, Miracle, S W Małpa D A X Niczos, Lusterka i Chrust, Tempo. Teo Tomczuk o kulisach przyznania mu dzikiej karty. Przyznanie dzikiej karty to niecodzienna sytuacja, ale zgodna z regulaminem organizowanych przez T V P preselekcji. Według wcześniejszych, nieoficjalnych doniesień dziennika eurowizyjnego, Teo Tomczuk postanowił się o nią ubiegać po tym, jak pomyślnie przeszedł casting, ale nie mógł dołączyć do stawki ze względów formalnych dotyczących obywatelstwa. W międzyczasie sprawa znalazła swój finał i Teo zaczął spełniać warunki pozwalające na kwalifikację. W rozmowie z R M F F M urodzony w Norwegii, niespełna dziewiętnastoletni piosenkarz ze szczegółami opowiedział o kulisach całego procesu. Mówiąc o swoim starcie w eliminacjach podkreślił, że już jako dziecko marzył o Eurowizji, a gdy pojawiła się odpowiednia jego zdaniem piosenka, postanowił zgłosić ją do T V P.
W tamtym momencie nie miał jednak polskiego obywatelstwa. „Ja musiałem się obywatelstwa polskiego zrzec, jak miałem dwanaście lat”, wyjaśnia. W Norwegii rodzice musieli zmienić obywatelstwo na norweskie i ja też automatycznie zmieniłem. Nie mogłem wtedy wybrać, ale mogłem wybrać już po osiemnastym roku życia, że chcę mieć polskie obywatelstwo i właśnie tak wybrałem. Skończyłem w kwietniu osiemnastu lat i rok czekałem na obywatelstwo. Akurat teraz, tydzień temu dostałem je z powrotem, powiedział Mateuszowi Opyrchałowi w podcaście Studio dziewięćdziesiąt sześć. zero. Cała rozmowa z Teo na kanale R M F F M na YouTube. Jak podała zaś w oficjalnym komunikacie sama T V P, Teo w wieku dwunastu lat stracił polskie obywatelstwo z powodów formalnych, mieszkał wtedy z rodzicami w Norwegii, gdzie obowiązujące przepisy miały wpływ na jego status. Teo popełnił błąd, źle odczytując zapis regulaminu o wymogu posiadania polskiego obywatelstwa już podczas samego zgłoszenia się do preselekcji. Podczas przesłuchań na żywo przyznał się, że nadal go nie posiada, chociaż od wielu miesięcy jest objęty procedurą przywrócenia polskiego obywatelstwa. Z tego powodu, pomimo szans na finałową dziesiątkę, nie został objęty dalszymi pracami komisji. Ostatecznie obywatelstwo zostało mu przyznane przez prezydenta R P szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I to był kluczowy moment, który otworzył artyście drzwi do udziału w wielkim finale.